Hej!
Cześć!
<laughs> Hej, witam Was na moim kanale. Y, dzięki właśnie Ani L P S. Jestem tutaj na y, właśnie tym kanale.
Siema! Mm.
Dziękuję, że tu przyszłaś. Proszę o subskrybowanie jej.
<laughs>
Mam nadzieję, że Was będzie bardzo dużo, bo ja mam takie jedno marzenie, żeby mieć milion subskrypcji i pokazać, że każdy może być w czymś dobry. A to sobie pomazałam pisakiem w szkole. Tam, tam, tam. Na razie nie mam programu do intra i W G L.
No. No, na razie będą takie zwykłe filmiki, ale mam nadzieję, że też Wam się spodobają.
No.
Zapraszam również na mój kanał i moich subskrybentów też zapraszam do subskrybowania.
Maj, X Maja X Star. Tak, Maja to moje imię. Nie podam wam nazwiska, wieku, dopóki nie będzie milion subskrypcji.
No właśnie, a ja nazywam się Ania w sumie. Jesteśmy B F F od pięciu lat w sumie. Ten film nie będzie...
Od sześciu chyba.
No, nieważne.
Około sześciu.
No, yy, będzie ten film nie trwał długo. No, ale...
Ja, ja będę wrzucała na kanał, ale o to chodzi, że musi ona mnie nauczyć, bo ja dopiero zaczynam początki YouTube i jak na razie mało co o nim wiem.
No, także do zobaczenia. Na mój kan-, na moim kanale też znajdziecie film, który nagramy dzisiaj właśnie. Ania, przypomnę raz, Ania L P S. Są trzy Anie L P S, ale mój to jest takie zdjęcie jamniczka.
Z takim jamniczkiem.
No.
A tak w ogóle my, ja będę nagrywała z różnymi osobami, więc nie przejmujcie się tym.
Tak.
Ale dziękuję wam, bo może dzięki YouTube'owi znajdę przyjaciół. Dobrze, my mamy tu kamerkę, żartuję.
To taki, taki żarcik. No, moja koleżanka będzie też pokazywała różne takie shoppingi, no, gdy kupię sobie Pet Shopa, coś.
Ale jaja. Patrzcie, <laughs> normalnie szkiełko kontaktowe. Dobra, przez to będę nagrywała.
Dobra.
Będzie powiększone, patrz.
Widzę. Dobra, to do...
Dzie, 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 dzie. <laughs> Dobre do imprez. Du, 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 du.
Dobra, to do zobaczenia.
No. Żegnamy się z wami.
Cześć.
To był najkrótszy filmik ever.
Cześć.
Pa!